Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś przygotujemy spaghetti frutti di mare. Co będziemy potrzebować? Frutti di mare, spaghetti, oliwa, bazylia, cebula, czosnek, szczypta chili, łyżka masła, sól, pieprz, pomidor i piętnaście minut czasu. Zaczynamy od czosnku. Czosnek <clears throat> kroimy w drobną kosteczkę, ale żeby nie był za mało, za drobny. O. Na patelni rozgrzejemy oliwę. Następnie dodamy cebulę i czosnek. Cóż można powiedzieć o frutti di mare? Myślę, że frutti di mare jest ogólnie e, bardzo nowoczesną kuchnią, bardzo lekką kuchnią i modną kuchnią, także warto to spróbować w domu. Oliwa. Oliwa się. Niedużo. Jedna łyżka. Do tego drobno posiekana cebula. Następnie dodajemy czosnek. Owoce morza dzielą się na dwie grupy. Pierwsza grupa to homary, kraby, krewetki, langustyny oraz raki. A druga grupa <clears throat> małże, przegrzebki, mule, ostrygi. To już jest y, kalmary. Jest to druga grupa, ośmiornica. Ja myślę, że owoce morza są dość mocno popularne i coraz więcej osób zajada się tymi przysmakami. Dlaczego? Przede wszystkim są lekkostrawne, smaczne, no i nie ma co się ukrywać, są bardzo, bardzo modne. Dosłownie podlewamy łyżeczką wody lub winem, <clears throat> jak kto lubi. Otwieramy owoce morza. Do tego pomidor. Będziemy robić na łyżki, czyli około pół szklanki, myślę, sosu. O, jeszcze troszkę. Super. Mieszamy wszystko i gotujemy. Czekamy, aż cebula i czosnek nam delikatnie namiękną. Do tego dodamy szczypta chili i szczypta pieprzu. No i oczywiście sól. Woda na makaron nam się gotuje, także za chwilę będziemy mogli wrzucić makaron. Teraz dodajemy owoce morza. Proszę zobaczyć.
Czekamy około minuty, aż znowu pokażą się bąbelki. Do tego dokładamy makaron i tak naprawdę danie mamy y, zrobione. Na sam koniec dodajemy jeszcze łyżkę masła. Mniejszą, bo to na jedną porcję. O. Makaron już jest gotowy. Odcedzamy. Pamiętajmy, makaron nie płuczemy zimną wodą i dodajemy bezpośrednio. Jeżeli sos jest za gęsty, używamy wody z makaronu. Dodajemy makaron i mieszamy. Na sam koniec łyżka masła, posiekana bazylia i makaron gotowy. Jeżeli mamy wszystko gotowe, wystarczy przełożyć na talerz. Podajemy z pieczywem lub z sałatą winegret. Pamiętajcie, do owoców morza nie podajemy parmezanu. Bazylia. Jak to Włosi nazywają owoce morza? Frutti di mare, Francuzi frutti di mer, Amerykanie frutti di mare, a w Polsce po prostu owoce morza. Za pomocą pęcety, mam taką dłuższą pęcetę, idealnie można zawinąć makaronik na niej. Proszę bardzo. O. I za pomocą naprawdę solidna porcja. Do tego parę listków bazylii i łyżka oliwy. Koniecznie polewamy delikatnie na wierzch. A jeżeli chcecie zobaczyć więcej przepisów, zapraszam Was na kanał YouTube, na Szlaku Smaku oraz do Polomarketu. Tam zobaczycie ulotki z moimi przepisami. Zapraszam serdecznie.